Dzień dobry Państwu. Trwa sesja Rady Gminy Ustronie Morskie w Ustroniu Morskim. Ja rozmawiam z wójtem gminy Jerzym Kołakowskim i przewodniczącym Rady Gminy Krzysztofem Grzywnowiczem.
Witam Państwa.
Witam Panów serdecznie. Proszę powiedzieć, jak się gospodarzy w gminie Ustronie Morskie już po sezonie.
Dzień dobry.
E, Jakie najważniejsze projekty uchwał i z jakim efektem e, zostały przegłosowane? Panie Jerzy, bardzo proszę.
Ja myślę, gospodarzem dzisiaj jest przewodniczący Rady, bo dzisiaj jest sesja. Proszę bardzo.
No dziękuję panie wójcie tutaj.
Bardzo proszę.
Yy, No proszę państwa, no, spraw najważniejszych na dzisiejszej sesji oczywiście zmiany w budżecie gminy, yy, które jak zawsze no, no, przy, przy okazji każdej sesji następują. Również dzisiaj trzeba było wprowadzić z- poprawki, yy, zmiany. No, budżet żyje, trzeba to cały czas regulować. No i dzisiaj również musieliśmy, musieliśmy takie, takie decyzje yy, podjąć.
Bardzo proszę powiedzieć właśnie jakie kon- konkretne.
No ja myślę, że jedną, jedną z takich najważniejszych punktów, no ale m- może nie najważniejszych, bo wszystkie są ważne, ale takim jednym to jest, to jest y, dotacja do, pow- y, dla powiatu kołobrzeskiego na budowę ulicy Polnej y, w Ustroniu, 500 tysięcy. Cała inwestycja ma y, kosztować, no zobaczymy jak kosztorys, właściwie nie będziemy zdradzać ile, bo to <laughs> byłaby pożywka dla przyszłych wykonawców, ale, ale mamy pieniądze na budowę, no i zobaczymy jak dalej.
Tutaj słyszałem też w czasie obrad y, bardzo ważna sprawa y, d- dostępu do plaży. Y, Wójt zgłaszał osobiście tą. Na czym polega ten, y, ten projekt uchwały?
E, To znaczy powiem tak, że jeszcze pracując w starostwie zauważyłem tutaj, że w jednym z obszarów y, przyległych do plaży jest działka Skarbu Państwa i z drugiej strony y, prywatnych właścicieli, i, i gdzie y, właściwie jest jedyny, y, je- jedyne miejsce, gdzie można się do, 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 do plaży dostać i w związku z tym y, poprzez takie porozumienie ze starostwem tą jedną działeczkę mm, niewielką, ale ocaliliśmy dla, dla gminy w związku z tym, żeby ta, ta możliwość tego y, no, przejścia na plażę była. Ym,
W takich sprawach, panie przewodniczący, chyba nie ma rozbieżności.
To znaczy, to jest tak małe, ale nie, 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 ale gdyby tam prywatny inwestor postawił płot, to byłby kłopot. Po prostu nie moglibyśmy, kupiłby to, po- powiedzmy, postawił płot i byłby problem. No to, to są takie
W sytuacji, gdyby, gdyby starostwo oczywiście sprzedało to osobie prywatnej, mógłby, mógłby taki problem zaistnieć, dlatego staramy się no, nie, nie doprowadzać do takich sytuacji i kiedy zauważyliśmy to, no, to wszystkie procedury, żeby ten teren pozyskać, zostały wszczęte i no, i dzisiaj właściwie mamy finał.
Mogło się zdarzyć.
I jak pan mówi, no, przy takich, e, przy takich uchwałach raczej dyskusji nie ma, bo, bo co tu dyskutować? Jest, jest decyzja mądra i trzeba ją podjąć jak najszybciej, żeby wprowadzić w życie.
Kołobrzeg y, miał taki
ja myślę, że dzisiaj jeszcze mogę dodać, że dzisiaj też informacja pani y, dyrektor szkoły i dyrektor przedszkola, e, informacja mm, Z przygotowania do roku szkolnego to też bardzo ważne. Myślę, że y, przedstawiła y, jedna i druga pani dyrektor, y, y, jakie są plany tutaj całej Radzie. To też jest cenne.
Cenne jest to, że wam e, przybywa uczniów, jak e, już pan mówił poprzedniej, <laughs> z poprzedniej audycji.
Z Kołobrzegu nawet.
No to tylko pogratulować. E, Spokojny przebieg sesji. E, Jakie są najważniejsze sprawy dla życia Ustronia, e, które się spotyka na tych sesjach? E, W pana, w waszej wspólnej ocenie.
To znaczy, że, y, no tak, właściwie tak, jest wiele, wiele aspektów, ale takie, które najczęściej, najczęściej wracają, to y, jedna związana z turystyką, czyli zorganizowanie tej bazy takiej re, rekreacyjno, jakby rekreacyjnej, która przyciąga, będzie, przyciąg, będzie przyciągała wczasowiczów, tak.
Wszystko jest ważne. Karol.
Y, Zabezpieczenie, y, zabezpieczenie plaży, y, przygotowanie y, plaży pod względem bezpieczeństwa, y, możliwości korzystania. A druga no to jest takie życie jakby bieżące, problemy związane z drogą, z oświetleniem, z takim życiem codziennym i no i z tymi trudnościami, które przez to ludzie, ludzie spotykają. No.
Tu zauważyłem, że korzystacie. e,
Ale jesteśmy po to, żeby te problemy rozwiązywać i to jest dobre.
No, no. Y, y, Zauważyłem, że korzysta pan przewodniczący z dzwonka.
Tak.
No, czasami trzeba dyscyplinować koleżanki i kolegów,
Aha. To skąd, y, skąd ten pomysł w ogóle, że używać?
To jest kapitański, kapitański.
ale nie, nie często podporządkowują się bardzo szybko i, i myślę, że dzięki temu wszyscy słyszą i wiedzą, o czym rozmawiamy. Nie tylko radni, bo radni, no mam nadzieję, że wszyscy dokładnie wiedzą, o czym mówią, bo dyskutujemy na te tematy na komisjach. Sesja jest tak naprawdę uroczystością, gdzie, gdzie mamy podjąć to prawo lokalne, uchwalić, natomiast tak naprawdę te dyskusje prawdziwe i, i, i wymiana często
Ja zauważyłem właśnie, że tu bardzo sprawnie wszystko.
trudna, trudna odbywa się, odbywa się na komisjach. Oczywiście no, są sprawy, których się nie da na komisjach rozwiązać i wtedy są dyskusje również na, na sesjach, ale, ale jest, jest takich spraw niewiele i raczej dochodzimy do porozumienia właśnie w tych e, w mniejszym, mniejszym gronie i, i w pracach właśnie takich raczej
Ja myślę, panie przewodniczący, że trzeba powiedzieć dzisiaj bynajmniej, yy, no na 15 radnych 15 zawsze głosowało za. To też jest yy, dowód na to, że przewodniczący bardzo dobrze prowadzi sesję i komisje są przygotowane, na komisjach wszyscy są przygotowani. Yy, Jesteśmy w stanie przekonać ludzi do tych uchwał, które podejmujemy.
staramy się tak długo dyskutować i rozmawiać na, na, na tematy, gdzie są y, no, różnice zdań, aby, aby no, ustalić i ten pogląd właściwie był wspólny. Oczywiście no, nie zawsze to porozumienie uda się uzyskać, a jak się udaje, no to się cieszymy i, i to wygląda jak dzisiaj, że właściwie większość uchwał no, jest, jest podjęta jednogłośnie.
Czy ten model zarządzania jest y, bardziej y, Demokratyczny niż y, takie spory na sesjach, e, jak na przykład w Kołobrzegu, gdzie wszystkie sprawy są analizowane w obecności kamer i mikrofonów na bieżąco i niektóre posiedzenia komisji wręcz powtarzane.
Ja mam, panie redaktorze, no mam doświadczenie, bo też przez wiele, wiele lat uczestniczyłem w, w życiu politycznym i uczestniczę dalej. E, U nas nie ma polityki tutaj w Ustroniu i to jest naj, chyba najbardziej z- znamienite, że my dyskutujemy merytorycznie, a jednak w mieście jest polityka i nie ukrywajmy. E, Nieraz doświadczyłem, a tutaj właśnie cieszę się z tego, że
Czy taki model zarządzania można byłoby polecić y, Kołobrzegowi?
ja myślę, że tak, oczywiście. To, co jest dobre, to brońmy, a to, co jest złe, to negujmy. Tak powinno to się odbywać, tak jest moje zdanie.
Powiedzmy jeszcze przy tej okazji,
A tu w wielkim zrozumieniem z panem Krzysztofem Krzywnowiczem, przewodniczącym.
no to podstawa, żeby przewodniczący Rady nie był w opozycji. <laughs> Yy, powiedzcie panowie przy tej okazji, yy,
No, musi być ta współpraca. Jak tej współpracy nie ma, to nie ma, nie ma nic.
Oczywiście, jak, jak są dobre pomysły pana wójta, to, to współpraca zawsze będzie.
powiedzcie, oj sobie słodzicie, aż podejrzane, ale yy, powiedzcie panowie, jakie są najbliższe plany przy tej okazji?
Oczywiście.
Ja mam urlopowe.
Urlop.
Tak, idę na urlop, po trzech latach kończy. Mi się należy. Pan przewodniczący musi sobie dać radę sam.
A do następnej sesji y, Rady Gminy jakiś, y, jakieś rzeczy, które trzeba zasygnalizować radiosłuchaczom?
To znaczy tak, y, powiem, że y, zastanawiamy się, zwykle taką tradycją tutaj było po sezonie, że y, no dyskutujemy, dyskutujemy no na sesji na temat problemów i, i, i rzeczy, które trzeba rozwiązać, właśnie rozwiązywać, które są złe w czasie tego sezonu letniego, y, turystycznego. I w mojej ocenie było to tak troszkę sztywno. Y, Wypowiedzi w zasadzie były jednostronne, były ludzie, którzy odpowiadali za ten, za bezpieczeństwo, za opiekę medyczną i właściwie był to taki suchy raport. Ja chciałbym w tym roku, żebyśmy e, podyskutowali to bardziej w takich właśnie e, studyjnych formach, na, na komisjach, o rzeczach, które ludziom się nie podobają, które musimy naprawić, które musimy zmieniać tutaj w prawie lokalnym, żeby e, no, postrzegano nas inaczej, tak żeby ludzie, którzy przyjeżdżają, przyjeżdżali do Ustronia, byli e, zadowoleni z naszej oferty, ale również żebyśmy no tutaj, e, szczególnie po sezonie, że po tej działalności, bo to jest też taka bolączka nasza, e, ludzie, którzy przyjadą do nas jesienią, zimą, no nie mówili, że tutaj są e, dechy, jakieś szopki pozostawiane. Wiele rzeczy jest, które musimy uporządkować i chcielibyśmy taką dyskusję, dyskusję otwartą właśnie z mieszkańcami, z ludźmi, którzy odpowiadają za te e, dziedziny, no, przeprowadzić, ale w takiej formie dyskusyjnej, takie porządkowanie, ale też no, y, jakbyśmy y, szukali
Czyli takie wielkie porządkowanie Ustronia się szykuje.
I to jest, tak, i to jest właśnie, tak.
rozwiązań na przyszły rok, no, cisza nocna, jest kilka takich rzeczy, które musimy, musimy, na które musimy rozmawiać.
To jest to, co pan redaktor powiedział, że i pan przewodniczący mówił, że skoń, tak, skończył, skończył się sezon, a tak naprawdę zaczyna się następny.
Handel uliczny, no są rzeczy.
I my musimy już w tym momencie myśleć o tym, co w przyszłym roku, poprawiać to, co złe.
Mnie jeszcze interesuje tu taka sprawa.
Przerażające są te budy z, z tych płyt y, y, z folii.
No teraz będziecie mieli, y, prezydent podpisze uchwałę o handlu, o regulacji handlu y, dzikiego, tak, także...
Chcemy to zlikwidować, chcemy, żeby Ustronie było estetyczne. Myślę, że tak. Myślę, że tak, bo ona jest potrzebna. Ona jest potrzebna.
Ale wy też odczuwacie ten problem, co Kołobrzeg ma.
Mamy oczywiście. Oczywiście mnie przerażają te budy, te, te, to nie chcę przyrównywać do, do żadnego innego państwa, ale to wygląda tragicznie w niektórych miejscach.
Aha.
Ale są też y, punkty sprzedaży, gdzie są estetyka, gdzie jest zachowana estetyka, gdzie rzeczywiście, y, ale w większości to w- miejsc- miejscowi e, właściciele posesji, na których to się odbywa i tu trzeba sobie powiedzieć, my będziemy z tą patologią walczyć. Tak jak
Będziecie porządkować Ustronie, my będziemy podglądać, jak wam to wychodzi, bo Kołobrzeg ma ten sam problem.
ja myślę, że każda uwaga jest cenna i to pan przewodniczący powiedział, to jest właśnie to, że w różnych obszarach to się dzieje, chociażby ciszy nocnej i tak dalej.
Aha. Panie wójcie, chciałem jeszcze i pana przewodniczącego zapytać, e, też taka bolączka e, kołobrzeska. Czy wy liczycie swoich e, wczasowiczów? Czy macie ich policzonych? Czy wiecie na koniec sezonu, ile osób przyjechało, ile zostawiło pieniądze i jakie pieniądze?
To znaczy, ja, ja mogę się ustosunkować w ten sposób. Nie jesteśmy w stanie tego policzyć i chyba prezydent Kołobrzegu też nie jest w stanie. Natomiast y, takie statystyki mamy, y, one opiewają gdzieś na 32 tysiące, 35 jednorazowo.
Znaczy liczą e, samorządy, znaczy na turnus.
Jednorazowo. Tak, jednorazowo. Jednorazowo tyle osób wypoczywa.
Aha, ale liczą samorządy, liczy na przykład Gdańsk, liczy Sopot i liczą do jednej sztuki.
Nie są w stanie policzyć.
E, e, No mają liczniki takie.
Nie. No, nie wiem.
I opłatę klimatyczną dodają.
Nie.
Na podstawie opłaty miejscowej, no my też mamy te dane na podstawie opłaty miejscowej, ale no to jest
Oczy, po... Ale my wiemy, że to jest też dziura w tej opłatach, wiadomo.
Aha.
dziura potężna.
No.
Jak można skalkulować budżet, zakładając e, przypływ turystów na przykład po tych e, kryzysach e, w, e, w turystyce, powiedzmy, czy wojny i...
Znaczy turystyka to jest taka gałęź, y, gałęź, y, no, przemysłowa można już powiedzieć, że ludzie zawsze będą wyjeżdżali gdzieś tam na wypoczynek i Ustronie jest atrakcyjną miejscowością, znaną w, całym, Po- w całej Polsce i myślę, że zasługuje na to, żeby tutaj przyjeżdżać i przyjeżdżają. Ludzie z tego się bardzo cieszymy.
Dziękuję bardzo. Co jeszcze ważnego jest do dodania, bo liczymy tutaj na odzew e, radiosłuchaczy, także ustronian e, w Radiu Kołobrzeg, E, więc e, cóż można byłoby przekazać na koniec do następnej sesji.
No taki problem poważny, tutaj pan wójt się zajmuje, zresztą dzisiaj pan sekretarz i, i, i pani nasza mecenas jechali do, do wodociągów.
To są woda i wodociągi.
To jest taki temat bardzo poważny, który nas nurtuje już od, od, od bardzo długiego czasu i no chcemy w
No dzisiaj posiedzenie Rady.
Dzisiaj jest, dzisiaj ponieważ jest sesja, jestem tutaj, ale upoważnienie ma sekretarz y, pan Tomasz Grobla i reprezentuje y, gminę właśnie.
końcu,
A jakie macie w ogóle nastawienie do tego? To znaczy, no, pana wójta zdaje się znam, ale jak radni?
No mamy, y, to znaczy
powiem szczerze, y, takiego stwierdzenia użył któryś z wójtów, y, zdaje się pan, pan y, wójt Gościna, y, nie wójt, tylko burmistrz już w tej chwili, pan Marian Sieracki.
burmistrz.
y, Nie chcemy być y, jakby wykorzystywani przez miasto. I my tak to odczuwamy, że miasto po prostu nas tutaj w tym aspekcie wykorzystywało i niestety te obciążenia przechodziły na, na, na gminy, na, na samorządy spo, poza miastem i, i ja jestem tego samego zdania i moi koledzy, koledzy,
Jaki będzie rozwój
To znaczy, ja
koledzy i
sytuacji?
mogę, ja mogę powiedzieć tak, przyłączając się do MWiK w Kołobrzegu, wszystkie gminy liczyły na to.
koleżanki również.
Przede wszystkim nie tylko gminy, ale wszyscy. Liczyliśmy na poprawę czystości wód lokalnych, naszych akwenów, a przede wszystkim parsenty. E, I tym żeśmy się, e, tym, tą ideą żeśmy się kierowali. Dzisiaj, jak w Siemyślu woda ma kosztować 60 zł ze ściekami, no to ja, no to coś jest nie tak. Ja nie mówię akurat w Ustroniu. W Ustronie jest na tym, na, na jeszcze nie najgorszej pozycji, bo u nas po tej wyliczance, jak MWiK nam zaserwowało, to było tam 13 z groszami. Natomiast dlaczego my musimy dopłacać do samego miasta i do gminy Kołobrzeg? To jest przerażające. Przecież tam ścieki i woda są y, od wielu lat na tym samym poziomie i to jest 7 zł i 4 grosze. No jak to się ma do gminy Siemyśl, do innych gmin jak Dygowo, y, Rymań? No przecież to jest przerażające. I, I tu jest ta niesprawiedliwość. Ja myślę, że nie można mówić i ludziom wtykać słowa, że, y, że my, że miasto nie będzie dopłacało do gmin, bo tak nie jest. Tak nie jest. My w tej chwili dopłacamy do miasta Kołobrzegu i do gminy Kołobrzeg, bo tam jest układ po prostu na 7 zł i 4 grosze. No jak to się ma do 13, do 40, do 60 zł? No takie są kwo- kwoty. Po wyliczeniu.
Jak radni, jak radni oceniają ty, tą sytuację? Czy ktoś czegoś tutaj nie dopatrzył w planowaniu? Czy po prostu drobnym drukiem Kołobrzeg sobie dopisał coś, o czym nie wiedzieli radni Ustronia?
To znaczy, to są, to są y, rzeczy, które no już y, funkcjonują od pewnego czasu. Dzisiaj musimy je tylko zastanowić się, jak to, jak to zmienić.
Panie Przewodniczący, bo ja przypomnę, że jak ten projekt y, powstawał, to się wszyscy bardzo cieszyli.
No cieszyli się, bo też i obietnice były inne. Ja co prawda w, wtedy jeszcze tutaj nie działałem samorządowo, ale z, są koledzy, którzy, którzy byli, którzy cieszyli się z tego, że spółka wodno-ściekowa, która działała w Ustroniu, została, została, została rozwiązana, no ale obietnice no, pani, pani Dymeckiej wówczas no, były takie, że, że ceny wody będą mniejsze, obciążenia dla samorządu będą mniejsze.
Ale byli też sceptycy, byli też sceptycy.
Niestety prawda dzisiaj jest inna. Prawda dzisiaj jest inna i, i widzimy, że, że to nie jest tak, jak, jak tutaj prezydent mówi nam, jak mówi to wójt, wójt e, gminy Kołobrzeg, bo oni mają, są w tej chwili w sytuacji korzystnej dla nich i, i będą bronić tego rękoma i nogami, a my się z tym nie zgadzamy. I myślę, że mamy, i myślę, że mamy podstawy do tego, żeby się nie zgadzać.
Czekamy na pierwsze sprawy sądowe i sąd chyba... y,
Ja jestem daleki od spraw sądowych, yy, powiem szczerze, tak, ale to, to tak nie może być.
No ale są już chyba.
Zresztą w jednym z piśmie z prokuratury wyraźnie jest napisane, że te obli- obli- wyliczenia są yy, wręcz naganne. Yy, Nie możemy, nie możemy. Ja myślę, że e, my nie chcemy zrujnować spółki wodno-ściekowej, bo to przecież to ma służyć społeczeństwu i nam wszystkim tutaj. Ale nie możemy dawać się, y, krótko mówiąc, okradać. Y, Ja myślę, że jakiś rozsądek nastąpi, bo już tr- rozmowy trwają, prowadzimy negocjacje i myślę, że, y, że jest zrozumienie w tej chwili. Ja, ja nie mówię też i u prezydenta. Prezydent mówi, to jest spółka, niech oni się, się martwią i oni to robią, no ja to rozumiem, ale jest właściciel, który ma 51%, tak? Wystarczy jeden głos, y, jedna ręka pana prezydenta i wszystko tak naprawdę jest tak, jak chcą, żeby było. No tak.
No i cała odpowiedzialność na nim.
Ktoś kiedyś tak to zrobił, że tak było. Ja, ja się z tym nie zgadzam osobiście.
Czekamy do następnej sesji. E, Dzisiaj e, także posiedzenie Rady Nadzorczej.
Ja myślę, że nikt do nikogo niech nie dopłaca. Przecież my moż, mogliśmy u- ujednolicić stawki i ta stawka by była gdzieś w wysokości 9 zł dla wszystkich.
Panie wójcie, ale nie tak przy okazji, już zupełnie abstrahując i panie przewodniczący, czy nie należało po prostu e, budować swoich oczyszczalni?
Można tak było zrobić. Należało. Dzisiaj jestem w stanie to stwierdzić, bo Ustronie najmniej skorzystało z tego.
Przecież,
Największy majątek przekazaliśmy, wszystko. A dzisiaj jestem w stanie y, śmiało stwierdzić, powinniśmy budować własną oczyszczalnię ścieków i problem wody i gospodarki w ogóle byłby zakończony.
no ale przecież taki system zarządzania, administrowania tymi terenami był prowadzony przez naszych poprzedników, przez Niemców, którzy mieli małe e, korektory, małe e, oczyszczalnie, małe przepompownie.
No właśnie. Tak. Dostosowane do, do, do tego, co jest.
No dzisiaj już tego nie odwrócimy i to szkoda, szkoda dyskusji.
No nie odwrócimy tego. No. Dzisiaj musimy po
Aha.
Ja, ja przepraszam, ogłosimy 15-minutową przerwę.
prostu prowadzić dialog i rozmawiać.
Tutaj widzę, wszyscy się niecierpliwią, kiwają palce.
Dobrze. Dziękuję serdecznie. Proszę pozdrowić e, s- e, słuchaczy Radia Kołobrzeg.
Dziękujemy i pozdrawiamy, pozdrawiamy Radia Kołobrzeg oczywiście.
Jesteśmy z wami na bieżąco.
Pozdrawiamy słuchaczy.
My Podziwiamy gospodarowanie.
I to i proszę, i, i, i bardzo bym prosił, żeby nie przekręcać, że nie jest tak, że miasto i gmina Kołobrzeg dopłaca do, do pozostałych. Tak nie jest. To jest po prostu fałszywy obraz, który jest przedstawiany gdzieś tam. I, tle, I często i gęsto widzę to właśnie w mediach też, tak jest przedstawiane. Jest zupełnie odwrotnie. My dopłacamy do miasta i do gminy Kołobrzeg.
W Radiu Kołobrzeg jest tylko prawda.
Dziękuję bardzo. A nie, i dziękuję za to bardzo.
Nie, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Y, Relacjonujemy obiektywnie przyjemnych obrad. E, To była em, relacja z e, sesji Rady Miasta w Ustroniu, sesji Rady Gminy w Ustroniu Morskim. Miałem przyjemność
Może być Rady Miasta, nie? Może, może będzie.
no, może będzie, tak. Trzymamy kciuki. Miałem przyjemność rozmawiać z przewodniczącym Rady Gminy Krzysztofem Grzywnowiczem. Dziękuję bardzo. I wójtem Jerzym Kołakowskim, pseudonim Sarenka.
Dziękuję. Tak.
Tak można używać?
Można, można.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, dziękuję.